Widzisz, jak dziki w pokrzywach. A co tutaj to masz odwrotnie przyłożone?
Oj, zapomniałem, kurde.
Przykręcone?
Pomyliłem. Nie, żeby wyczyścić, żeby było widać na wierzchu.
A, tak sobie myślałam, bo tutaj jest syf na górze.
No.
No, będzie lepsze dojście, nie?
Ja.
Mówisz, że przykręcasz, nie? To co idzie, to przykręcasz, nie?
Nie no, nie chcę, tam już mam jedną puchę, jeden karton.
Za dużo tego.
Ja, dwadzieścia cztery. Mam tu białe gdzieś. Jo. Zobaczymy, czy to ja... Nie, no to ja nie przykręcałem, to powinno się dać odkręcić. Co jest? Nie wlezie. Gruchotka nie wlezie. O kurde.
Czyli to trzeba będzie tego może odpalić, co? Nie? Um.
Tylko czy tam się dojdzie? Tą klamką. Wątpię. Może być za długa ciut. Nie wiem. Obadamy. Kurde.
Gdzie ty to tam masz aż w koło? To jest pod spodu, czy gdzie to jest?
Ja, poszło.
Z boku? Poszło?
Aha. To jest ta mocowanie od przewodu na skrzynia most na tej śrubie.
Jednak, jednak wiesz, jak to jest takie dłuższe, to lepiej idzie, nie?
No, bym puknął może tu, ale po co, jak tu mam? No co, jest jeszcze dużo?
No to sobie tu zostaw. Może czasem ci się jeszcze przydać, nie?
Co?
Przyduszkę to.
Może.
O! W nogę chyba nie trafiło. W palce.
Fruwa jak ptak, kurde. Jak po czesku się ptak nazywa?
No to już mówiłeś kiedyś.
A może nowi są. Jak się nazywa, jak mówiłem?
To ja tam nigdy nie pamiętam, jak ty tam gadasz.
Ptakowy fruwajec. A zając?
Kicowy uciekajec.
<laughs> Polowy zapierdalec.
No widzisz. A jeszcze coś?
Co?
Coś innego?
Ale to po włosku. Ale to już mówiłem, ale może ktoś nie wie. Ginekolog po włosku się jak się nazywa.
A ty, Boguś, w kółku to samo. A coś nowego? Nie ma.
Remonto della Piccio się nazywa.
<clears throat> Musisz coś nowego wymyśleć.
Jo. A dlaczego?
No bo do znudzenia. Dla niektórych to może być już. Nie masz czasu nic poszukać nawet, nie?
Co?
Albo no w głowie chociaż.
A.
Kiedyś to kawałami też żeś
Hmm. No to wszystko żem wysypał. No.
sypał już.
Chyba.
No. A zbierałeś tego tu? I wszystko takie, że szok.
Zbierałem.
<laughs> Remonto! Masz teraz remonto. Della Bodzio. Remonto della Bodzio. Bodzio miodzio.
Zima utrzymuje się w dalszym ciągu. To trochę się roztopi, to zaraz przymrozi i śniegu mamy. Kulik można robić.
Dobrze, że był wiatr. Trochę z dachów zdmuchnęło, zanim roztopy są.
Mm.
Był ciężar na dachach, nie?
Tak. O. Jeszcze wam coś zanuci, Bodzio. I co teraz myślisz?
Teraz idę do przodu. Do żołwia.
Może znajdziesz zająca.
No, gdzie mam skrzypy na pierścieniu? Odnio- tam. Od, odnioswszy.
Nie, nie odniosłeś, to ja położyłam.
A.
Widzisz? Nawet nie wiesz.
Nie.
Krzesło ci dać?
Nie.
Teraz będziesz tam
Cudaczyć.
ginekologo.
Remonto.
No, remontu.
Uff. Też sobie usiądę i zobaczę, co to tu jest. Jak mi się uda.
Przestaw to dalej, tak? Bo spadł, żeby nie spadło.
Co?
Dalej postaw na stół.
Kurde, za mały ten wkrętak jest. Nie można nic na siłę, bo się wygną, nie?
Tak pomalutku.
To jest jeszcze nówka, kurde. Może to te, te nowe, co już były wymieniane, to do dupy są, nie?
O.
Trochę tych blaszek jest, nie?
No.
Kurczę, pierwszy raz takie coś widzę.
No ja cię nie nagrywało, to żeś nie wiedział.
No.
Trzeba wszystko rozebrać, bo może być jakaś pęknięta, nie? Tu jest... Tu jest to k. To. Teraz...
To są takie jakby tory, ja?
No to na tym leży, nie?
Mhm.
Na tym odlewie. Zobaczymy, w jakim stanie są tarcze.
No nie będzie łatwo. Od środka byś musiał brać, wycierać.
Co?
Rękę od środka włożyć.
Może ja.
Mhm.
I lepiej pod światło, nie? I paluchami pomazać. To ta może iść. O kurde. To byś musiała przydusić, jak to włożę. Las, las.
Wlazło, wlazło.
Okej. Ten jest cały kosz do wymiany. Bo tu na sworzniach jest, no to mam rolki wywalone, nie? Ale tu jest krzywo, na każdym jednym zębie od tarczków, nie? Po co to ma blokować?
To musi być te tarczki kolorowe. To muszą być tak ustawione, żeby to samo wlazło. Tam jeszcze, jeszcze zębatka jest, nie? O.
Odkładasz to na razie, tak?
No, no, do kupy, nie?
No, no. Ta jest, wiesz, wylatana, to ona trochę jest... O, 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 to musi do środka. Bo ją rozkręcałeś.
O.
Bo Bodzio patrzał trochę w środek, jak mnie nie było, nie?
No tarczę wyciągałem, to chyba było zaczęte, zanim żeś do niego tam poszło.
No.
To było zaczęte, każdą tarczę. A jak jest na przykład bez tego, to się kupuje ten wałek z tym i tam inny wałek, nie? Sama tarcza jest wtedy na wałku.
Mhm.
A niektórzy to zaspawywują, ja nie wiem gdzie, tu czy gdzieś, tylko słyszałem, nie widziałem tego, nie? Także się mnie nie pytajcie, bo wam nie powiem, gdzie to się zaspawywuje. Ale myślę, że tu i wtedy pewnie ma bicia, jak... Bo nieraz słychać, jak ktoś jedzie, to my... Dawniej jeszcze my nie mieliśmy, tu rubu dubu du robił. Dobra, to zaniosę. O, jeszcze. Jeszcze tu są wżery, tego nie będę zostawiał. Musiała być kiedyś przypalona.
O, ale fest żery.
No, na poprzednim może by. To jest stare, to już może się kruszyć. Gdzie tam takie gówno to. To zaniosę sobie. Cały kosz satelit trzeba nowy. Tarczki są dobre i, i metalowe, i te ze, z kompozytu, ze stoku, nie?
Jeszcze musisz jakąś szmatę tam.
Jo?
No.
Ja nie wiedziałem. Na szmacie leży, szmatą przykryte. I jest. O, tu jeszcze mam te rolki. Gdzie? Nie, tu już mam pozbierane. Tu. Takie są dwa rzędy w każdej satelicie, nie? A po środku podkładka między tymi rzędami. Twarda, stalowa, taka ostro zhartowana. Nie? Się zerwać. Ta podkładka jest dobra.
Ale to później będę tu odkręcał, jak będę skrzynię robił. Ten wałek, bo tam trzeba uszczelnienie zobaczyć, czy jest dobre, nie? Dobra, nie robię tego. Tu zęby. Ale mówię, to będzie robione, jak będzie skrzynia robiona. To będzie rozbierane. Teraz sobie podkręcam te wszystkie dziadostwa, bo pogubię. Regulacja. To by było na, na tyle, nie?
W tym odcinku.
Będzie coś, no, będzie coś robione, to będzie nagrane, nie?
Do następnego. Trzymajcie się zdrowo i młodo.
Bye bye.
Pa, pa.
Myślę, że się dość posuwa, nie wiem tak. Ale praca, nie?